Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do recenzji Oppo Reno 10x Zoom. Tak, wiem, nazwa bardzo myląca, można by było powiedzieć 10 razy zoom, natomiast i tak nie do końca oddaje to jakby to, co potrafi ten telefon, o tym powiem sobie za chwilę. Natomiast jeżeli chodzi o jakość wykonania, mogę powiedzieć dokładnie to samo, co w przypadku Oppo Reno, czyli bardzo dobrze wykonany smartfon, który mnie osobiście bardzo się podoba. Ma kilka zabiegów takich stylistycznych, które jakby robią unikatowe urządzenie z tego modelu i rzeczywiście jest to coś innego niż możemy zauważyć w większości przypadków na rynku. Natomiast zacznijmy od tego, co moim zdaniem jest jedną z największych wad, jeżeli chodzi o to urządzenie, a mianowicie niestety waga. Ponad 200 gramów to naprawdę jest sporo. Ja rozumiem, że telefon jest duży, ale niestety przez cały okres testów miałem wrażenie, że ten telefon cały czas jest za ciężki, za ciężki, ciężko mi się z niego korzystało. Rozumiem, że to nie dla wszystkich musi być problem, ale ja natomiast odnotowuję, że niestety urządzenie pod tym względem mi nie przypasowało. Jeżeli chodzi o ramki, oczywiście ona jest aluminiowa, z przodu Gorilla Glass szóstej generacji, z tyłu piątka, która jest dymiona i która wygląda genialnie. Jeżeli chodzi o ramkę, po prawej stronie mamy przycisk do zasilania, który jest raz, że z takim akcentem, dwa, że mamy tutaj po prostu dodatkowo kolor taki zielony, bardziej intensywny niż cała obudowa, bo jakby cały telefon jest w kolorze zielonym. I wygląda to bardzo ładnie. Również w tym przypadku, tak samo jak w Oppo Reno, jest tutaj poprowadzony przez całą ramkę lewą i prawą taki dodatkowy szlif. To rzeczywiście jest bardzo prosty zabieg, który mocno uatrakcyjnia to urządzenie bez dwóch zdań, jakieś przeszycia antenowe. Po lewej stronie mamy dwa przyciski do regulacji głośności odseparowane. Dobrze wszystko spasowane, nic nie lata, również szlif po tej stronie. Górna krawędź to tylko mikrofon do redukcji szumów, który oczywiście, jak możemy zauważyć, jest w takim miejscu, które jest jakby wycięte w obudowie, gdzie oczywiście mamy płetwę rekina wysuwaną tak z jednej strony, to jest 11 stopni, jeżeli chodzi o kąt wysunięcia. To jest bardzo fajne rozwiązanie z kilku powodów. Po pierwsze, jest to element, który jest dużo mniej narażony przez to, że jest większy od takich tradycyjnych rozwiązań jak w Mi 9T czy w OnePlusie 7 Pro. Z drugiej strony jest to po prostu coś innego, ciekawego, a nie klasyczne rozwiązanie, więc niezmiennie mi się bardzo podoba. Zwrócę uwagę, że zbiera się tam strasznie dużo brudu. Ja akurat miałem Oppo Reno Zoom nad morzem i niestety dostało się tam sporo jakiegoś kurzu, piasku. No trzeba to systematycznie czyścić. Ten mechanizm jest w stanie wytrzymać ponad 200 tysięcy wysunięć i zsunięć. No, w praktyce nie wiadomo, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że tyle urządzenie wytrzyma. Mamy tam aparat 16 megapikseli ze światłem 2.0, 26 mm. To jest dokładnie ten sam model co w Oppo Reno podstawowym. Jeżeli chodzi o dolną krawędź, tutaj możemy zauważyć jeden z głośników. Mamy tutaj głośniki stereo, które grają bardzo przyjemnie. Ja jestem zadowolony. Nie jest to oczywiście poziom powiedzmy Samsunga i Galaxy S10 Plus czy iPhone'a 10s Max, jeżeli chodzi o głośność i ilość basu, ale i tak jest bardzo przyjemnie i mocno odnotowuję na plus, jeżeli chodzi o głośniki w Oppo Reno właśnie w zwykłej wersji czy w zoomie. Zwrócę uwagę, że mamy tutaj również mikrofon do redukcji szumu. Cała ta dolna krawędź, tak samo jak górna, jest delikatnie jakby wyżłobiona w środku, więc ja bardzo lubię takie delikatne smaczki, które sprawiają, że dolna ramka podobna do miliona innych telefonów, ale jednak wygląda delikatnie inaczej. Oprócz tego mamy slot na dwie karty nano SIM, ewentualnie jedna zamiennie na microSD do 256 GB. No i mamy złącze USB typu C. Bateria jest większa, 4065 mAh względem 3765, ile było w Oppo Reno. I telefon wytrzymuje nadal jeden pełen intensywny dzień, nawet myślę taki mocniej dociśnięty. Nie zdarzyło mi się, żeby Oppo Reno Zoom mi się rozładował w ciągu jednego dnia. Natomiast pamiętam, że w Oppo Reno zwykłym ta bateria dużo lepiej wypadała i wydaje mi się, że sumarycznie wypada to ciut gorzej tutaj, ale i tak bardzo pozytywnie. Niestety nie mamy tutaj indukcyjnego ładowania, to szkoda, szczególnie w tej cenie, przy tej klasie urządzenia, biorąc pod uwagę, że z tyłu jest szkło. Nie mamy również wodoodporności, na to zwracam uwagę, to ze względu oczywiście na wysuwany moduł, który jest mechaniczny. No i mamy szybkie ładowanie 20-watowe VOOC Flash Charge. Ono naładowuje ten telefon mniej więcej w godzinę 25, godzinę 30 do pełna oryginalną ładowarką. Przechodząc do tyłu, możemy zauważyć po pierwsze, że konstrukcja jest po lewej, po prawej zakrzywiona, szkło jest matowe, co wygląda genialnie, pomaga troszkę, jeżeli chodzi o odciski palców, chociaż oczywiście one również się tutaj pojawiają. Kolejna rzecz, ona jest taka jakby perłowa, więc to światło się rozprasza pod tym szkłem, to również wygląda genialnie. Na środku, tak samo jak w Oppo Reno, mamy taki pasek, który jest dodatkowo w innej fakturze i świecący. Jest tam Design by Oppo. Mam dodatkowo wystającą kulkę, która ma troszkę unosić telefon, żeby nie rysować obiektywów. Prosty zabieg, nie pamiętam, żeby w Oppo Reno mi się coś z tym stało, więc podejrzewam, że tutaj również będzie ok. No i mamy zestaw trzech aparatów. Trzech aparatów, biorąc pod uwagę, że podstawowy moduł to 48 megapikseli ze światłem 1.7, 26 mm z optyczną stabilizacją. Później mamy peryskopowy i tu jest 13 megapikseli ze światłem 3.0, więc znacznie ciemniej. Jest to optyczne zbliżenie pięciokrotne. Za chwilę do tego wrócimy, również optycznie stabilizowane. No i szeroki kąt 8 megapikseli ze światłem 2.2, 16 mm. Przejdźmy sobie do przodu, mamy ekran AMOLEDowy 6,6 cala, 1080 na 2340 pikseli, więc Ta sama rozdzielczość, nieco większy, bo 6,4 cala w Oppo Reno zwykłym, 19,5 do 9, te same proporcje, również Gorilla Glass 6, jak mówiłem, DCI P3. I ekran jest naprawdę świetny, jasność minimalna, maksymalna, wygląda bardzo dobrze, jeżeli chodzi o kontrast, kolorystyka, czernie, to wypada genialnie na tym AMOLEDzie, nie mam tutaj właściwie żadnych zastrzeżeń, ekran mi się bardzo podoba. Pamiętajcie tylko, żeby w ustawieniach, oprócz tych wszystkich korekcji kolorów, które możemy robić, włączenia eliminacji światła niebieskiego, czy takiego trybu czytania, żeby zrobić sobie te kolory na żywe, one rzeczywiście wtedy wypływają wręcz z tego wyświetlacza. No i jeżeli chodzi o same rameczki, one rzeczywiście po lewej, po prawej, u góry są bardzo małe i symetryczne. Na dole ciut większa bródka, praktycznie niezauważalnie, więc Oppo Reno Zoom, tak samo jak zwykła wersja, prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo ładnie. Mamy skaner odcisków palców, który jest tutaj w ekranie i on działa błyskawicznie, to znaczy jest piekielnie szybki, myślę, że to jest jedno z najszybszych rozwiązań tego typu. Zwrócę uwagę niestety tylko na to, że no są niektóre podejścia do tej sprawy troszkę lepsze. Tutaj natomiast musimy pamiętać, że ten skaner musi być podświetlony, żeby był aktywny. Wtedy dopiero jak przyłożymy palec, po prostu urządzenie nam się odblokuje. Jeżeli to zniknie, a znika to w momencie, kiedy telefon jest w poziomie i nie jest dotykany, albo w pionie, ale po dłuższym czasie, i wtedy jak przyłożymy palec, to niestety nic się nie dzieje. Natomiast jeżeli go gdzieś tam dotkniemy delikatnie, czy przesuniemy, automatycznie podświetla nam się to miejsce i wtedy telefon jest gotowy do zeskanowania, więc można było zrobić to trochę lepiej, natomiast jeżeli chodzi o sam jakby proces odblokowywania, działa to piekielnie szybko. Alternatywnie rozpoznawanie twarzy realizowane kamerą, więc wiadomo, że niezbyt bezpieczne, natomiast jest to oczywiście wymuszone też tym, że mamy podnoszoną tą płetwę i to trochę czasu trwa. Z jednej strony muszę powiedzieć, że na pewno dużym plusem jest to, że w ogóle nie słychać tej płetwy. To jest praktycznie niesłyszalne, więc to jest duży, duży plus. Natomiast działa bardzo szybko, ale jednak musimy przyciągnąć palcem po ekranie i to jest mimo wszystko spory problem. Mamy również Always on Display na ekranie, natomiast nie ma tu żadnych powiadomień, niczego takiego, żeby się pojawiało. Po prostu mamy tylko godzinę, datę i stopień naładowania urządzenia. No szkoda, można było to lepiej wykorzystać. Zwrócę uwagę, że jest pewne zabezpieczenie, żeby w razie czego się nam tutaj ekran nie wypalał, więc ta godzina co jakiś czas zmienia swoje miejsce, również w momencie, kiedy odblokowujemy urządzenie i blokujemy ponownie, jakby ta godzina jest umiejscowiona jakby w innej części ekranu. Przechodząc do specyfikacji, no ona jest również powiedzmy topowa, Snapdragon 855 i pod tym względem lepiej to wypada niż w Oppo Reno, Adreno 640, 8 GB pamięci RAM i 256 GB pamięci wbudowanej. I co tu dużo mówić, Oppo Reno śmiga, naprawdę działa to piekielnie szybko, właściwie w każdym przypadku, w każdych okolicznościach urządzenie się nie przegrzewa i naprawdę urządzenie jest bardzo dobrze zoptymalizowane. Color OS, nakładka, którą tutaj możecie zauważyć, Ona na pewno nie należy do najpiękniejszych, jest lepiej niż poprzednio przy wersji 5, natomiast nadal uważam, że można było ją dopracować chociażby pod względem trybu ciemnego, gdzie mamy AMOLEDa, fajnie by to jednak wyglądało. Natomiast jeżeli chodzi o liczbę funkcji i takich zaawansowanych ustawień, to jest tego naprawdę bardzo dużo. Mówiłem szerzej o tym w Oppo Reno, więc nie będziemy sobie tego powtarzać, odsyłam do tamtej recenzji. A przejdę teraz do komunikacji. Mamy i Bluetooth 5.0, Wi-Fi 2.4, 5 GHz, jest aptX HD, mamy GPS, GLONASS, Galileo, jeszcze kilka innych standardów i naturalnie mamy tutaj NFC. Z małych smaczków, które oczywiście pojawiły się również w tym telefonie, to na pewno to, że mamy tutaj bardzo, ale to bardzo dobrą wibrację. To jest jedna z lepszych wibracji. Ona nie jest tak mocna jak w Pixelu czy iPhone'ie, ale jej odczucie jest naprawdę bardzo fajne. To jest na pewno top 5 urządzeń, które rzeczywiście mają silniczek wibracyjny, no nie jakiś tam super tani, tylko ten z najwyższej półki. Przechodząc do aparatu, zacznijmy sobie od tego, że interfejs jest dokładnie taki sam jak w Oppo Reno, więc myślę, że dość przejrzysty, u góry HDR, dodatkowe kilka filtrów, trybów. Mamy ustawienia, na dole mamy tryby, które sobie przełączamy, więc wideo, zdjęcia portretowe, to są te trzy podstawowe, dodatkowo noc, panorama, ekspert, gdzie mamy chyba do 16 sekund naświetlanie, film poklatkowy, zwolnione tempo i Google Lens. Na środku mamy taki przełącznik, gdzie klikamy sobie po prostu jako szeroki kąt. Zaczynamy właściwie od jedynki, później mamy 2, to jest zbliżenie cyfrowe, 6 to jest optyczne plus delikatnie cyfrowe, to jest bardzo dziwne, że nie jest tutaj zrobione jako 5, gdzie tyle wynosi optyczny zoom, czy optyczne zbliżenie. I później 10 oczywiście, jeżeli chodzi o zbliżenie takie no hybrydowe i ono rzeczywiście jest takie do wykorzystania, dlatego ten telefon się tak nazywa. No i maksymalnie do 60 razy możemy zbliżyć, jeżeli chodzi o zoom cyfrowy. To już wtedy rzeczywiście wygląda bardzo słabo, jest to raczej taka powiedzmy zabawa, ale jeżeli chcemy przeczytać gdzieś tam bardzo daleko jakiś napis albo jakieś kontury zobaczyć, to myślę, że do tego się to nadaje, do niczego więcej, bo te zdjęcia rzeczywiście są dość słabe. Oprócz tego mamy tryb AI, gdzie jest oczywiście upiększanie, można regulować jakby stopień tego AI, czyli jak bardzo ma wpływać on na nasze zdjęcia i myślę, że to jest jak najbardziej w porządku. Natomiast zacznijmy sobie od tego, że zdjęcia są robione bardzo szybko, właściwie momentalnie, obojętnie na którym obiektywie i dużym plusem jest to, że nawet ten peryskopowy zoom, czyli to zbliżenie jest optycznie stabilizowane. I zdjęcia w ciągu dnia są bardzo ładnie, są mega szczegółowe, dynamika jest świetna, to jest topowa półka bez dwóch zdań. Czasami mam wrażenie, że ma aparat tendencję do tego, żeby zdjęcia były za jasne, nie wiem dlaczego, ale to jest taki jedyny minus, który właściwie znalazłem.
bo ogólnie zdjęcia są naprawdę bardzo dobre z każdego obiektywu. Również szeroki kąt specjalnie nie beczkuje, może gdzieś tam delikatnie, ale nie jest to jakoś bardzo mocno zauważalne. Natomiast zwracam uwagę, że te zdjęcia z szerokiego kąta nie odbiegają kolorystycznie ani jakby swoją dynamiką od reszty zdjęć z kolejnych aparatów, więc to na pewno spory plus. Zdjęcia oceniam bardzo pozytywnie. Wieczorem również mamy tutaj dedykowany tryb nocny, który się spisuje, mocno wyostrza zdjęcia, zresztą jak w każdym przypadku. Troszkę dłużej trzeba przytrzymać telefon, mamy tam jakby robienie kilku zdjęć pod rząd. Nie są te zdjęcia na pewno tak jasne jak w przypadku P30 Pro, ale w takich normalnych warunkach oświetleniowych, wieczornych, gdzie widać jakieś budynki, coś takiego, to spokojnie telefon daje radę i te zdjęcia są jak najbardziej poprawne. Co do wideo, one wyglądają bardzo ładnie, bo kolorystycznie są strasznie zbliżone do zdjęć, więc strasznie mi się to podoba. Natomiast mam tutaj kilka zastrzeżeń. Nie można przełączać się między poszczególnymi aparatami podczas nagrywania. To jest spory błąd, ja nie wiem, dlaczego to tak wygląda. Przy 4K 30 klatkach nie można się przełączać między tymi obiektywami. Nawet jeżeli się przełączymy na 1080, to tu również nie możemy przełączać się między obiektywami, więc jest to jakieś takie bardzo dziwne. No i nie można nawet rozpocząć nagrywania z szerokiego kąta. To jest też zastanawiające. Natomiast co do stabilizacji, ona wypada tutaj świetnie, więc te filmy mogą się podobać, mnie się podobają. To są jedne z ładniejszych filmów, które widziałem. No szkoda, że tak sztucznie są ograniczane te możliwości właśnie wideo pod względem modułów aparatów. Podsumowując, Oppo Reno 10x Zoom czy 10 razy Zoom to jest naprawdę świetny smartfon pod wieloma, wieloma względami. Jakość wykonania, ekran, bateria, szybkie ładowanie, ilość obiektywów, wygląd telefonu, mnogość funkcji. Są jakieś delikatne błędy, które rzeczywiście w nakładce się gdzieś pojawiają. Szkoda, że nie można tego troszkę bardziej dopracować, jak Always on Display czy ciemny motyw. Brakuje wodoszczelności czy indukcji. No i nie mamy gniazda słuchawkowego, no ale to już chyba jest taki trend, że nie będę musiał powoli o tym mówić. No i jedyna rzecz, która tak na dobrą sprawę gdzieś tam mnie denerwowała, no to brak możliwości przełączania się w tym wideo między obiektywami, no i takie sztuczne jakieś no próbowanie, żeby był ten telefon lepszy niż konkurencja, przez to, że mamy 1, 2 razy, później mamy 6 razy, a nie 5 razy, tak jak optyczny zoom, więc oprócz tego optycznego zbliżenia mamy jeszcze delikatnie przybliżenie cyfrowe, po to, żeby po prostu no, ten obiektyw wydawał się troszkę lepszy, więc to dość dziwne. No i na samym końcu wada, o której wspominałem na samym początku, czyli waga. To dość mocno mi przeszkadzało, że telefon był dość ciężki, no ale to jednak coś za coś, bo telefon jest naprawdę bardzo dobrze wykonany. Dajcie znać, co myślicie. Ja myślę, że to jest ciekawa alternatywa, szczególnie jeżeli ktoś chce mieć bardzo dobry aparat z dobrym zbliżeniem, a niekoniecznie chce iść w stronę Huawei'a, ale też mam nadzieję, że te wszystkie błędy software'owe głównie, które tutaj się pojawiły względem ograniczeń w aparacie czy w ekranie, można na pewno gdzieś tam poprawić i na to liczę. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.